Wnusie moje, ja jestem babcia Milena i gram w Robloxa, bo mnie córka zachęciła. Ja w ogóle nie wiem, co tu się robi. Chciałam zobaczyć, co te dzieci tak spędzają z nosami w tymi, w tych telefonach. I zobaczcie, pada tutaj deszcz, trzeba się schować, a czapeczki nie ma, nikt nie nosi. Jak to może być? E, czapkę załóż, czapkę załóż, ty różowy. Załóż czapkę, co? Gdzie masz to? Bo zmokniesz, będziesz przeziębiony, nosek będziesz miał zielony i co się stanie, e? E? Dobra, idziemy teraz, idziemy. Tu w ogóle nazwa tej gry to jest y, Feather Family. To brzmi trochę jak nazwa takiego ciasta pysznego. Mm, ale bym upiekła teraz taką babeczkę pyszną, taka jak co kiedyś to były, takie bez, wiecie, bez tych sztucznych dodatków. Dobra, ale mi się ogon tu... Ty, czapkę załóż, panie drogi, dziecko, bo zmokniesz. Czapka, czapka. Dobra, już się teleportuję. Yy, teleportuję się. O, i gdzie ja jestem? Co to? <gasps> Jaki kogut! Ja z takiego to byłby taki gwiazdkowy rosół. Do tego takie, taki makaron w kształcie gwiazdek i byłby super. E, koguciku, chodź tutaj, nic ci nie zrobię. Babcia Milena jest dobra. Dobra, gdzie my tu jesteśmy? Gdzie my tu jesteśmy? Na, na jakimś grzybie czy na czym? Co to jest? To wygląda właśnie jak grzyb. A ja zbieram takie grzyby. Uuu, a tu takie ładne, takie borowiki. Takich nie zbierajcie, kochane dzieci, bo brzuchy będą bolały. A tutaj, tu takie, oj, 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 teraz to ci mają zabawę.
Dobra, tutaj zwiedzamy. Gdzie są inni? O, tu jest ten kogut. Cześć, kogucie. Cześć, niebieski kogucie. To chyba jakiś taki egzotyczny. Może nawet z Białegostoku. E? Siema! Zaraz muszę tutaj odpowiedzieć. Zobaczcie, nawet wiem, jak to się robi. Babcia nie taka nieogarnięta. O, i widzicie, i się pokazuje. Ha. Siema, mogę cię na rosół? Zaraz napiszę. Mogę cię zaciukać na rosół. Czy wy też używacie znaków polskich? Bo to trzeba, bo nasz język jest piękny. Zobaczcie, i u, i w ogóle nic nie odpowiedział. Ale ja tylko skarpety od ciebie zabiorę, <laughs> żeby był serowy ten rosół. E, gdzie tu jesteś i co, co, co tutaj za bardzo się... Jo, zaraz zobaczę. Nie, ja uciekam, uciekam. Nie, nie, on chce mnie w dziób wziąć. On chce mnie... Zobaczcie. A, on mnie zje. O nie, przepraszam, przepraszam, kogucie, nie, już nie będę z ciebie zupy robić. Przechodzę na wegetarianizm, dobra? Ojoj. Hmm. A co to za malinki? A tu jakieś kryształy. Prawie takie, jakie mam na półkach. Takie, wiecie, takie zbierające kurz. Takie prawdziwe cudeńka. Co tam ryczy? Koguciku, co tam robimy? Ej, ej, ej. Może mu całuska wyślę. Całusek.
A dlaczego nie masz czapeczki? No tak się ubierać w taką pogodę, to jak można? Jak panie można? Albo pani. O, różowe drzewko, ładne. Dobra, idę na tą górę, się wspinam, ale się zmęczyłam. To jednak nie dla młodych, nie dla starych, sorry, jest taki ta, ta, ta gra. O, ten, o, ten kogucik ma ładne tutaj takie fakturki, takie jakbym ja na szydełku robiła, wiecie? Takie ten, może takiego koguta zrobię. Uuu, sobie wysztrykuję. Będę siedzieć w bujanym fotelu albo na hamaku. LOL. A co to znaczy LOL? To jest lubię ogryzki lobaka? Cześć. Dobrze. Zmęczyłam się, kochane wnusie, tym wchodzeniem na górę, także
Idę odpocząć teraz. Uf, herbatkę sobie zrobię, ciasteczko i odpocznę. A wam życzę miłego dnia i miłej gry. Pa!